Czym jest lifting twarzy Deep Plane? Jest to lifting, który polega na naciągnięciu warstwy powięziowo-mięśniowej, mięsień na szyi i powięź na twarzy. Naciągamy te wszystkie warstwy. Co konieczne, ważne jest uwolnienie drobnych więzadeł, które przytrzymują tkanki, co sprawia, że nie są tak przesuwalne względem głębiej położonych struktur. Dzięki uwolnieniu tych więzadeł możemy otrzymać naturalny wygląd i dobre napięcie tkanek twarzy. Nie naciągamy samej skóry. Po pierwsze, efekt byłby krótkotrwały, a twarz zdeformowana. Jakie są korzyści z tego typu liftu? Przede wszystkim jest to trwałość. Zabieg wystarcza u większości pacjentów na około 10-15 lat. Po tym czasie możemy go bezpiecznie powtórzyć. Nie można porównywać dwóch różnych pacjentów po nawet tym samym czasie, ponieważ kwestia tempa, w jakim postępuje ten proces nieuchronnego starzenia, jest kwestią całkowicie indywidualną. Drugą korzyścią z liftingu Deep Plane jest bezpieczeństwo. Nie robimy tego po ciemku. Widzę tkanki, które operuję i bezpiecznie wszystko mogę wypreparować i naciągnąć. Przy liftingach o mniejszym zakresie, jak tak zwany mini lift, lift półksiężycowaty, jest to operowanie praktycznie po ciemku. Nie widzimy tkanek. Dlatego wybierzmy metodę bezpieczną i skuteczną. Trzecią korzyścią z głębokiego liftu twarzy jest naturalny wygląd. Nie naciągamy skóry, zwiększamy napięcie po uwolnieniu więzadeł, co daje nam cofnięcie troszeczkę tego czasu, który odbił się na naszej twarzy. Zachowujemy nasze rysy twarzy, a nie te wymyślone przez chirurga. Głównym przeciwwskazaniem do głębokiego liftu twarzy są choroby przewlekłe, źle regulowane albo nieleczone oraz, i to jest totalny killer liftu, to są papierosy. No niestety papierosów nie można palić i to nie można palić około 3 miesiące przynajmniej przed zabiegiem. Długi wywiad palenia papierosów też mocno ogranicza nasze możliwości. Niestety papierosy zamykają drobne naczynia, usztywniają te drobne naczynia, czym zwiększają ryzyko niedokrwienia albo krwiaka. Pełna rekonwalescencja zajmuje od 3 do 6 miesięcy. Co jest istotne, obrzęk utrzymuje się przez około 3 miesiące, twarz zmienia się do 6 miesięcy. Po tym czasie widzimy, czy zabieg jest trwały. Operatorzy chwalą się efektami po miesiącu.
Po miesiącu to praktycznie każdy zabieg będzie miał efekt. Obrzęk utrzymujący się napnie tkanki, wygładzi wszystko. Także przede wszystkim szukajcie operatorów, chirurgów, którzy wykonują te zabiegi i pokazują długotrwałe efekty po głębokim liftingu twarzy.